Już w najbliższą sobotę, trzynastego sierpnia, po raz pierwszy w Bolesławcu piknik rodzinny, swoisty eksperyment. Zobaczymy, jak się ta nowa świecka tradycja przyjmie. W czasie tego pikniku mamy kilka bardzo ważnych eventów, jak to się mówi, czyli wydarzeń. Myślę, że oczywiście wszyscy czekają na występ Krzysztofa Krawczyka i innych gwiazd country, ale dla nas bardzo ważnym jest również akcja Segregacja, organizowana wspólnie z naszą spółką komunalną M Z G K. No a myślę, że dla mieszkańców też wielu będzie miło skosztować zupy specjalnej, specjalnie przygotowanej przez MasterChefa. Będzie tych zup sporo. Wszystkich zapraszamy na plac Józefa Piłsudskiego. Praktycznie od godziny dwunastej, czyli od południa do dwudziestej trzeciej będzie się coś działo, warto przyjść całymi rodzinami, więc można będzie coś zjeść, zupa będzie wydawana za darmo, można będzie coś posłuchać, można będzie zatańczyć, można będzie wspólnie, miło w gronie rodzinnym spędzić czas w rytmie country.
Tutaj mam taki malutki plakat pikniku country, ale impreza zapowiada się na naprawdę dużą. Tu w rogu mamy Krzysztofa Krawczyka, który nieraz występował na przykład w Mrągowie. Zapraszamy zatem w sobotę trzynastego sierpnia do Bolesławca na plac Piłsudskiego. Impreza za darmo.